Tak.
Defensywnych, czyli Łukasz Surma.
Tak, ale on będzie miał z racji ustawienia, on będzie miał więcej swobody niż oni. I teraz postawa najbliższych zawodników, nawet jeżeli mu zrobią miejsce lub zagrają z tak zwane podanie bez przyjęcia, czy tak zwaną piłkarską klepkę, że on będzie mógł wejść w akcję i on to zademonstrował już w pierwszej minucie gry.
A teraz dobra okazja dla Legii. Rzut wolny z prawej strony boiska. Jest Tomasz Kiełbowicz. Będzie zapewne piłka wrzucana w kierunku bramki. Dobra sytuacja!
Jest
Gol! Bramka dla warszawskiej Legii, Jacek Zieliński!
Jacek Zieliński, przepiękna bramka.
Kapitalne dośrodkowanie Tomasza Kiełbowicza i proszę Państwa, warszawska Legia w dwudziestej minucie tego spotkania obejmuje prowadzenie. Ucieszeni, uradowani trenerzy Okuka i Kubicki. No dobra akcja, stały fragment gry. Okazało się, że i z rosłymi Holendrami można wygrać walkę i pojedynek główkowy w polu karnym. Znakomite wejście Jacka Zielińskiego z dużym wyczuciem. Widzimy to raz jeszcze. Bardzo ładne uderzenie głową. I Wapenaar pokonany po raz pierwszy w dzisiejszym spotkaniu. W dwudziestej minucie efektowna, ładna bramka warszawskiej drużyny. No i oby tak dalej. jeden zero prowadzi Legia po dwudziestu minutach tego spotkania. Znowu dobre prostopadłe podanie do Pucharskiego, ale był tym razem Vreven. A my oglądamy raz jeszcze powtórkę tej akcji, która tak uradowała i ucieszyła kibiców na stadionie warszawskiej Legii. No i myślę, że również Państwa przed telewizorami. Majewski do Czarego Kucharskiego, ale chyba trochę za mocno. Asekurował całą akcję Touzani. No ale dobrze, że, że Czarek Kucharski atakował, że nie spisał tej piłki na straty, bo dzięki temu legioniści mieli aut. Tomasz Kiełbowicz, szansa na dośrodkowanie. Dobrze teraz holenderscy obrońcy wybijają. Okazja dla Legii. W polu karnym bramka! dwa zero!
Piękna bramka, piękna akcja. Obrońcy stali zupełnie i bardzo ładna bramka.
dwudziesta siódma minuta spotkania.
Bardzo ładna bramka.
Aleksandar Vuković. No kapitalna akcja. Za chwilę ją zobaczymy z pewnością w powtórce. Widzimy teraz radość Kiełbowicza i Vukovicia, tego, który, a my zobaczmy, raz jeszcze ta akcja. Znakomite tu zgranie piłki do Vukovicia. Vuković nie rezygnował.
No, spóźniona interwencja bramkarza, taka przetykana piłka i prowadzimy dwa zero w tym bardzo ważnym meczu.
Znakomicie, znakomicie układa się ta gra legionistom i proszę Państwa, po dwudziestu ośmiu minutach Legia prowadzi z Utrechtem dwa do zera po tej właśnie bramce, którą w kapitalnym stylu po bardzo ładnej akcji zdobywa Aleksandar Vuković. Stanko Svitlica zgrywał tę piłkę do Vukovicia, no uczynił to. Szut i Touzani. No i teraz legioniści wyczekują na drużynę holenderską na własnej połowie. Touzani pogubił się nieco, ale odzyskali jednak piłkę zawodnicy Utrechtu. Gluszczewicz dobrze zagrał do Van Mola. Może być niebezpiecznie Van Mol.
I niestety bramka, proszę Państwa. Po uderzeniu Van Mola piłka najprawdopodobniej, najprawdopodobniej jeszcze po niefortunnej interwencji któregoś z obrońców warszawskiej drużyny trafia do siatki. No i niestety, bardzo szybko.
Stało się za bardzo szybko, jeszcze raz ta akcja. Bezkarnie wbiega tutaj w pole karne. Już jest na polu bramkowym, tak?
Wydawało się, że Jacek Zieliński zdąży, ale tutaj to uderzenie jeszcze próbował Omeliańczuk.
Nie. Nie, to już nie miało konsekwencji żadnych. Ale tutaj trudno winić w tej chwili, w tej sytuacji Omeliańczuka. Tam bardzo ładnie zamykał Holender i tak byłaby z tego po tym uderzeniu bramka i tak.
Tak, tak.
Tu nie ma co winić Omeliańczuka. I tak byłaby bramka i tak.
Sergiej Omeliańczuk próbował jeszcze takim rozpaczliwym ślizgiem tę piłkę wybić.
Nie, nie wolno grać tego, co gra Legia. Tak.
Zdążył.
Bukowicz.
Vuković. I bramka!
Jest.
Ogromne zamieszanie!
I to chyba, i to chyba samobójcza bramka. Zaraz zobaczymy. Taka przetykana piłka. Bardzo ważna bramka.
Ogromne zamieszanie pod bramką drużyny z Utrechtu, ale najważniejsze jest to, że w pięćdziesiątej dziewiątej minucie tego spotkania Legia zdobywa trzecią bramkę i znowu mamy dwie bramki przewagi w tym meczu. No zobaczmy, kto jest zdobywcą tej bramki, bo tam było takie zamieszanie, taki chaos, że naprawdę trudno było dostrzec. Tu uderzenie z Świtlicy, tak, i z siedemnastką, ale jest rzut.
Nie. Rzut. No bramka samobójcza, jakbyśmy na to nie popatrzyli, bo jest interwencja bramkarza na strzelenie własnego zawodnika, własnego partnera Szuta i jest trzy jeden, ale mimo wszystko sądzę, że bardziej byłbym zadowolony, gdyby to jednak było dwa zero dla Legii, a nie trzy jeden.
No dokładnie, ale cieszmy się z tego, co mamy. Ważne, że po tej niefortunnej interwencji holenderskiego obrońcy przewaga drużyny warszawskiej wzrosła znowu do dwóch bramek. Być może ten gol zdobyty teraz, po tym takim krótkim okresie, kiedy Utrecht nabrał więcej wiatru w żagle, pozwoli Legii znowu uwierzyć we własne.
Łokieć niby atakował Kiełbowicz.
Kiełbowicz dośrodkowanie, bramka!
Bramka! Nie, nie, nie.
cztery jeden Stanko Svitlica.
Tak? Odgwizduje czy nie? Zaraz zobaczymy.
Tak jest, jest bramka!
Nie, sędzia boczny sygnalizował i sędzia, z tego co ja widzę,
Nie, jest bramka na pewno, jest bramka.
jest bramka? Bo nie widzę. Jest, tak.
Jest bramka na sto procent.
To czemu?
Stanko Svitlica. Popatrzmy raz jeszcze.
Nie ma, to czysta bramka jak łza, tak, więc nie wiem skąd te, skąd te procesy Holendrów.
Szczupakiem.
No to jest,
Jeszcze raz dośrodkowanie Tomasza Kiełbowicza. Szczupak Stanko Svitlicy, proszę Państwa. No i cieszymy się bardzo, bo w sześćdziesiątej dziewiątej minucie Stanko Svitlica podwyższa wynik tego spotkania na cztery do jednego dla Legii.
no i to już jest bardzo poważna zaliczka. Drugi, kolejny stały